Gdy zapadnie noc. Gdy pustoszeją ulice i w domu twym światła gasną, nocą pod srebrnym księżycem myślisz, zasypia miasto? Choć wielka cisza ogarnie domy i mosty i parki, choć śpią uliczne latarnie, a nad bramami latarki, choć w szparze świerszcz nie szeleści, ptaki spokojnie śpią sobie, miasto pracuje i nie śpi. A kto pracuje, opowiem. Oto zagwiżdże i w iskrach parowóz ruszy z peronów. To ojciec twój, maszynista, ludzi powiezie do domów. Leżąc w swym łóżku niewielkim, po całodziennych zabawach, słyszysz głos matki spikerki. Halo, tu mówi Warszawa. Srebrzyście zalśniła Wisła i księżyc dawno już wzeszedł, gdy ojciec, telegrafista, nadawał pilną depeszę. Dzwoniła północ na wieży, słowik w jaśminach się żalił, gdy ojciec, lekarz, puls mierzył chorej dziewczynce w szpitalu. Ulica pusta i nocna, ktoś biegł nią, prędzej, ach prędzej, biegł po lekarstwa dla chłopca do twojej matki w aptece. Plac pusty mgłą się zasnuwał, mrok gęstniał w cieniu balkonów, gdy ojciec milicjant czuwał nad snem i ludzi, i domów. Gwiazdy spadały migocąc niebem majowym, sierpniowym, gdy ojciec montował nocą stalowy tor tramwajowy. Płonęło niebo nad Śląskiem, patrz, iskry ku gwiazdom lecą. Ojciec stal giął jak gałązkę, stojąc przy hutniczym piecu. Wiatr nocny dzwonił po szyldach, gdy czuwał przy swej maszynie młody robotnik przy filtrach. I w elektrowni inżynier. I strażak przy telefonie czuwał, spędzając sen z powiek. Nie spały serca i dłonie, czuwało miasto i człowiek.
A ojciec piekarz na rano dla ciebie, dla wszystkich dzieci chleb musiał piec tak samo, potrzebny jak słońce, co świeci. Noc mija, gaśnie już gwiazda, widno się robi na świecie. Kto pośród śpiącego miasta pracował i nie spał, już wiecie. To dla was, żebyście spali, a wstając rankiem wesołym, mieli złocisty rogalik i mogli jechać do szkoły.